Portrety Plusa.
Dobry wieczór, Krzysztof Guzek, witam w Portretach Plusa. Bohaterką dzisiejszej audycji jest pani Małgorzata Konczanin, przewodnicząca Komisji do Spraw Współpracy z Mediami i z Zagranicą Zarządu Głównego Polskiego Związku Logopedów. Witam panią bardzo serdecznie w naszym studio.
Witam serdecznie.
Dodam, że jest też pani laureatką medalu Komisji Edukacji Narodowej i tutaj też całkowicie od siebie dodam, jest pani kobietą z pasją. Zresztą sama pani o sobie pisze, że jest pani fascynatką swoich życiowych pasji. Może od tego wyjdziemy, bo my w Portretach Plusa przede wszystkim takich osób szukamy i z takimi osobami chcemy rozmawiać, by dzielić się swoimi pasjami, zarażać nimi innych. W takim razie, co jest pani pasją? Jakie są pani pasje? Bo tu liczba mnoga się pojawiła.
O, jakie pytanie, ale to mnie bardzo optymistycznie nastraja, ponieważ pasji mam bardzo dużo, ale tak naprawdę chyba pasją numer jeden to jest logopedia i współczesne metody w terapii. To fascynowało mnie od zawsze, ale też połączyłam wszystkie swoje pasje, które związane są z terapiami. Pasja do malarstwa, pasja do muzyki, pasja do sportów i wszystko to jak gdyby stanowi kompilację <laughs> tego, czym się interesuję, ale myślę, że też czytanie książek, słuchanie dobrej muzyki.
Czy można w takim razie powiedzieć, że pani życie prywatne, to związane z tymi hobby, wiąże się, łączy tak bardzo ściśle z życiem zawodowym, że czy to staje się...
Czasami myślę, że powinnam to oddzielać, bo granica <laughs> gdzieś się zatraca, ale tak, zdecydowanie tak. I myślę, że coś jest w tym, że jak byłam małą dziewczynką, to nie było wtedy takiego dostępu do komputerów, do internetu, ale miałam kredki i bardzo pięknie rysowałam. I robiłam takie kroniki, po czym to przeniosłam na taką pasję po prostu obrazowania wszystkiego, co się dzieje w Polskim Związku Logopedów, a ten nasz Polski Związek Logopedów powstał w 1999 roku. I to wszystko jak gdyby miało wpływ na to, co robię teraz. Więc te pasje z lat dzieciństwa po prostu rozwinęłam i przełożyłam na dorosłe życie. I w dobie technologii komputerowej, w dobie internetu współpracuję z różnymi ośrodkami, które są na świecie, w Europie, promujemy różne metody. Myślę, że takim fajnym, dużym osiągnięciem naszym też jest wizyta w Królewskiej Akademii Mowy i na to Polska musiała czekać bardzo dużo lat, żeby być partnerem w dyskusji, a przed tym musieliśmy wejść do Unii, żeby być zapraszani na różne spotkania. To tak powiązałam sobie troszeczkę. <laughs>
Pani swoje pasje wiąże właśnie, włącza je w pracę zawodową, ale jak sama pani stwierdziła, jeśli dobrze zrozumiałem, sama praca zawodowa, bycie logopedą jest pani pasją. Proszę powiedzieć naszym słuchaczom, przekonać także mnie jako laika, co takiego może fascynować w logopedii? Co tam jest fascynującego, pasjonującego?
Fascynujące jest to, że logopedia jest nauką interdyscyplinarną. I jak połączyłam to, to pomyślałam, zróbmy z dwóch komisji jedną. Połączmy media i współpracę z zagranicą. Weźmy informacje ze świata i pokażmy to w Polsce. I to jest fascynujące, że tych dziedzin logopedii jest bardzo dużo. Ja pracuję też w centrum medycznym i to od niedawna też jest tak, że moją dziedziną jest strumektomia, choroby głosu, emisja głosu, pomaganie ludziom. I jak zetknęłam się właśnie z tymi zaburzeniami głosu, to też zrodziła się chęć wzgłębiania tego tematu i pokazywania ludziom, że zawsze po trudnych sytuacjach może zaświecić słońce i że zawsze jest nadzieja. I po to jesteśmy my terapeuci, żeby tą nadzieję dawać, pokazywać drogę też jak człowiek, który przychodzi do nas z problemem, sam ten problem rozwiązuje. Poprzez ćwiczenia, poprzez pokonywanie lęków. I też pokazujemy ludziom, jak przełamywać bariery, jak obłaskawiać ten lęk, oswajać na przykład lęk przed publicznymi wystąpieniami. Też patrzę na nową dyscyplinę taką, która nazywa się onkologopedia. Wszystkie choroby nowotworowe dotyczące narządów głosu i jak po prostu też to pokonać, jak z tym żyć, jak zaakceptować swoją cielesność po na przykład takich trudnych zabiegach. No to mówię, jest <laughs> bardzo dużo tych takich dziedzin, od aktorskiej poprzez dramę, poprzez sztukę leczenie, poprzez piaskoterapię. Tych metod jest tak dużo i myślę, że współczesna logopedia się rozwija.
Pani sama o sobie pisze, mówi, że pani zadaniem, czy powiedzmy też pasją jest pomaganie ludziom w pokonywaniu trudności komunikacyjnych. Jedną z takich trudności jest z pewnością jąkanie się. Z czym związany jest ten problem? Ja powiem szczerze, wcześniej nie miałem takiej właśnie świadomości. Dopiero przed rozmową z panią zacząłem troszkę na ten temat czytać i dotarło do mnie, że faktycznie ludzie, że to jest także problem natury psychologicznej.
Tak, dlatego że często Porównuje się jąkanie do wielkiej góry lodowej, gdzie te wszystkie mechanizmy gdzieś tam są głęboko ukryte. To, co widać, ten czubek, to jest tylko początek, czubek góry lodowej, ale tak naprawdę jąkaniu towarzyszą tiki nerwowe, grymasy twarzy, no i zapowietrzanie się, nieumiejętność wypowiedzenia się, to znaczy może to jest taki strach, lęk, logofobia, o właśnie, przed wypowiadaniem się, przed mówieniem. Ten problem można oswoić, można pokonać lęk, stosując różne metody w terapii. Polski Związek Logopedów też jest taką organizacją, która rekomenduje metody naukowo zbadane, sprawdzone. A też chciałabym powiedzieć o kompleksowej metodzie doktora Szamburskiego, gdzie tutaj wziął on pod uwagę ten problem natury psychologicznej i współpracę z rodzicami, bo tak naprawdę od tego zależy sukces w terapii, współpraca w zespole.
Czy to oznacza, że jąkanie jako ten problem logopedyczny, on pojawia się zazwyczaj w dzieciństwie, jest związany z jakąś może traumą, z jakimiś nieprzyjemnymi doświadczeniami i później ciągnie się jedynie już w dorosłość?
Jeżeli mówimy o jąkaniu wczesnodziecięcym, które najczęściej dotyczy małych dzieci, bo na świecie jąka się 4% dzieci, 1% osób dorosłych, to są najlepsze efekty, ponieważ dziecko małe jest bardzo elastyczne, a poza tym jak się zaczyna współpracę z rodzicami, bo często nie mamy świadomości związanej z tym, jak bardzo psychika odbiera komunikaty i często nawet pojawienie się nowego dziecka w rodzinie może wpływać na to, że to dziecko, które było na tronie, czyli pierwsze, czuje się troszeczkę odsunięte, uwaga jest skoncentrowana na drugim i jąkanie też domaga się zainteresowania, czułości, ciepła.
Ciekawe.
No to jest jedna z przyczyn. To znaczy, no właśnie.
Czy ten problem jest zawsze do wyleczenia?
Nie. Dlatego, że to jeżeli ktoś mówi, że ma taki patent, złoty środek, to ma mało pokory w stosunku do siebie, ponieważ w wielu sytuacjach uda się pokonać to, ale w niektórych nie. Jeżeli jest anatomiczne uszkodzenie ośrodkowego układu nerwowego, albo też z natury takiej psychicznej człowiek nie przerobi tych lęków. Trzeba wziąć pod uwagę, że w sytuacji stresującej jąkanie może powrócić. No i trzeba stosować techniki, które wprowadza terapeuta. Wziąć oddech, dmuchnąć, lekko wyjść od samogłoski. To też fajnie obserwowałam, jak to doktor Krzysztof Szamburski prowadzi, gdzie uwagę skupia na rytmie, akcencie, czyli na prozodiach mowy i wystukuje rytm, przedłużając sylabę, wprowadza płynność mowy. To jest bardzo dobra metoda.
Wspomniała Pani o działalności Polskiego Związku Logopedów. Czym tak szerzej, jeśli Pani może opowiedzieć, Pani osobiście zajmuje się w tej organizacji?
Polski Związek Logopedów jest taką organizacją, która skupia logopedów z różnych środowisk, z resortu służby zdrowia, z oświaty, a także z sektora prywatnego. Nam zawsze chodziło od momentu założenia tego związku, bo chciałabym też wielkie pokłony złożyć w stosunku do ludzi, którzy ten związek tworzyli przez 15 lat, że to dzięki nim mamy pewne rzeczy, że zaczynamy mówić o standardach kształcenia, że zaczynają się prace nad ustawą o zawodzie logopedy, ale tak naprawdę, żebyśmy mówili o statusie naszego zawodu, no to musiało zapracować na to kilka, no nie powiedziałabym w naszej rzeczywistości pokoleń, tylko to byli poszczególni ludzie i jak to się zawiązało w Lublinie, to taką osobą znaczącą był pan Tomasz Woźniak, Urszula Kuleta, pani Danuta Pluta-Wojciechowska. Natomiast potem przewodniczącym został w 1999 roku 12 grudnia pan Michał Pitniok, który był dwie kadencje, po czym w ogóle w 2009 roku, 7 marca, przewodniczącą została dr Anna Żebryk-Stopa i dużo zawdzięczamy tej osobie takich nowoczesnych metod w sensie scentralizowania nas, takiej gospodarki finansowo-ekonomicznej. Natomiast nasza nowa <laughs> przewodnicząca od roku 2012, pani Ewa Małachowska, skupiła uwagę też na współpracy zagranicznej, na współpracy z różnymi instytucjami, na scentralizowaniu naszego środowiska, na pokazaniu tego, że jesteśmy grupą, że jesteśmy taką grupą, która się scentralizowała. To był przykład, że zaczęliśmy wyjeżdżać za granicę poprzez wyjazdy studyjne, uczestniczymy w różnych konferencjach, w zespołach międzynarodowych, w różnych projektach i jesteśmy partnerami w dyskusji. I to jest piękne, że na ten dorobek pracowało bardzo, bardzo dużo ludzi. Od 2004 roku uchwalono Europejski Dzień Logopedy w Europie. I to jest fajna już inicjatywa rokrocznie, która odbywa się 6 marca. Także tych inicjatyw jest bardzo dużo i bardzo się cieszę, że od początku <laughs> jestem w tym zespole, który tak kreatywnie przystąpił do działania, który poświęcił tyle wolnego czasu na to, żebyśmy my mogli jako grupa zawodowa też istnieć na rynku, żeby zliczono się z naszym zdaniem i żebyśmy przede wszystkim Ten profesjonalizm nasz przemieniali w taką formę pomocy ludziom.
Powiedzieliśmy w naszej rozmowie, że pani praca jest pani pasją lub też na odwrót, pani pasje zostają włączone do pracy zawodowej. To zostało z kolei docenione, czego wyrazem jest ten piękny medal, który miałem okazję podziwiać przed wejściem do studia, medal Komisji Edukacji Narodowej. Pani została osobiście, a zapewne jako przedstawicielka większego środowiska doceniona. To może przy tej okazji powiedzmy o chociaż kilku sukcesach w pani pracy zawodowej. Na pewno są konkretne sytuacje, konkretne osoby, o których możemy powiedzieć, że tak, to jest sukces.
To znaczy ja dużo zawdzięczam tym osobom, które wspierały mnie w najtrudniejszych momentach mojego życia, a miałam taki moment, gdy uległam poważnemu wypadkowi. I po prostu, żeby wrócić do formy, pomagali moi przyjaciele mi wtedy i też wspierała mnie tutaj bardzo moja przyjaciółka Hania Brakoniecka, a też i Ewa Małachowska, dając takie wsparcie. Myślę, że są takie osoby może i z dzieciństwa znaczące, które miały wpływ na edukację, na pewną umiejętność podejmowania decyzji. To są osoby, które na jakimś etapie życia mnie spotkały i zainspirowały też swoją osobą. Ale też mam swojego mistrza, który uważam, że tutaj zrobił też dla Warmii i Mazur bardzo dużo pracy. To jest Kazimierz Brakoniecki, ponieważ on od strony takiej i merytorycznej, i zawsze i takiej jako człowiek, który jest przykładem dla innych, był takim i jest nadal moim mentorem. Także bez tych ludzi ja nie byłabym też sobą, bo to tak naprawdę to kształtuje nas to, z kim się spotykamy, jakie mamy doświadczenia i skąd czerpiemy wiedzę, jakie książki czytamy, jaką literaturą się fascynujemy, bo tak naprawdę w terapiach też często wraca się do dobrej literatury, do filmu i do książki, ponieważ często tam są różne archetypy psychologiczne i my często się utożsamiamy nieświadomie, też często terapeucie podajemy różne rozwiązania, prawda? Jak się wchodzi w dialog z naszym pacjentem. Także mnóstwo tych ludzi miało wpływ w ogóle na ukształtowanie mnie.
Na koniec naszej rozmowy chciałbym po raz kolejny przytoczyć ciekawe zdanie, sformułowanie, którego pani jest autorką. Pisze pani o tym, że pani pracą jest odkrywanie nowych lądów. Czy możemy powiedzieć o tym, co będzie, co w pani zamiarze, co jest marzeniem? Jakie przyszłe lądy chciałaby pani odkryć?
Mija 20 lat mojej pracy i wszystkie moje marzenia realizują się. Czekałam na to 20 lat, to jest dobre pytanie.
Moje marzenie zawsze było takie, żeby rozwijać dialog społeczny między narodami. I robię to. Zbudować pomost między narodami, przenosić różne metody terapeutyczne i ze wschodu, i z zachodu, i żeby to było na miarę takiej wymiany doświadczeń, takiej platformy budowania wspólnego dialogu, dzielenia się wiedzą, korzystania z dorobku wiedzy ludzi, którzy są dla nas mentorami, ale też uczenie młodych ludzi na przykład etyki, pewnych zachowań, pewnych zasad, co jest bardzo ważne podczas pracy terapeutycznej. Także pan przeczytał to wszystko, co ja chyba napisałam w swoim CV w internecie. No miło mi, że ktoś to czyta.
A ja dziękuję z kolei pani za przybycie i za tą rozmowę. Życzę dużo właśnie pasji chyba, przede wszystkim tej pasji do wykonywania codziennych obowiązków, bo zapewne, mimo iż pani o tym nie mówiła, to wszystko kosztuje energię, kosztuje czas, wysiłek, ale jak widzę panią uśmiechniętą, to też jestem przekonany, że to wszystko jest jakby zrekompensowane przez jakąś satysfakcję wewnętrzną, która daje z pewnością pani dużo energii do realizacji tych, no właśnie, pasji, które jednocześnie są pracą.
Wzruszył mnie pan bardzo tym pytaniem, takim podsumowaniem w zasadzie. I ja naprawdę czuję się osobą szczęśliwą w tym momencie życia. Chciałabym życzyć wszystkim tym ludziom, którzy współpracowali, współpracują i będą współpracować z Polskim Związkiem Logopedów, właśnie rozwijania pasji życia.
Bohaterką Portretów Plusa była pani Małgorzata Konczanin, przewodnicząca Komisji do Spraw Współpracy z Mediami z Zagranicą Polskiego Związku Logopedów. Jeszcze raz bardzo dziękuję i wszystkiego dobrego.
Dziękuję.
Krzysztof Guzek, dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.
Portrety Plusa.